I oto, proszę Państwa, możemy zaczynać zabawę. Odcinek trzeci pierwszego sezonu. Dziś wypadają urodziny sąsiada. Jak co roku obchodzi je w towarzystwie swojego najlepszego przyjaciela, samego siebie. Ty, to jest o mnie! Uroczyście zdmuchuje urodzinową świeczkę i życzy sobie wszystkiego najlepszego. Od czasu do czasu sąsiad zagląda do skrzynki na listy w nadziei, że ktoś przysłał mu kartkę z życzeniami, a może nawet prezent. Woody postanawia złożyć mu sąsiedzką wizytę. Właśnie rozwalam swoje własne urodziny. Miejmy tego świadomość, nie? Rozpocznij. Jasne, że rozpoczynam. Idziemy. Biedny sąsiad to ja. Każdego sierpnia. Dobra. Na początek jak zwykle wpadnę, ukradnę coś z komody i zobaczę, co robi sąsiad. Dobra. Sąsiad zdmuchuje świeczkę. Idzie zobaczyć do skrzynki. Czyli zakładam, że tu nic nie robi. Tak? Upewnijmy się. Tak. Sąsiad nie robi nic więcej, więc możemy spokojnie lecieć. Okej, tu nic nie ma. Dobra, mamy mydło. Mydło na pewno możemy wykorzystać tutaj. Papier toaletowy jest najlepszy do zapychania kibla. I teraz tak, mam jeszcze pułapkę na myszy. Flamaster i petardę. No flamastrem na pewno można namalować mu starą. Petardę w to się wsadzi. Jajo do mikrofalówki. A wiem, pułapka na myszy tutaj pójdzie. Dobra, weźmy sobie w takim razie jeszcze skrzynkę petarda. Tak, tak pomyślałem. W takim razie wezmę jeszcze, tylko skoczę po jajko. Dobra, to będzie naprawdę najszybsza akcja świata. On tylko wyskoczy, wskoczy tu, ja od razu wyskakuję za nim i rozumiesz, o co chodzi. A nie, czekaj, bo ja powinienem mu jeszcze starą pomalować.
Kurde. To jak to zrobić? Może teraz powinienem pójść? Tak. Petarda. Kurwa, skrzynka. Kurwa. No nie. Ja wszystko wymyśliłem sobie. Ja każdy najdrobniejszy punkt ograłem po prostu do... A, jest w głowie to wyglądało lepiej. Dobra, jeszcze raz. Ale już wszystko wiem, co robić, nie? Już po prostu jestem milimetr od tego, żeby to wszystko wygrać. Naprawdę. Milimetr, zaufaj mi. Teraz to już będzie po prostu przyjemność. Dobra, typ spokojnie tutaj wchodzi. Dobra, i teraz tak, które zrobić najpierw? Dam mu to, tu wbije jajko, wkurwi się. Weźmie to, ale pójdzie, jak tu wybuchnie, to od razu poleci do sracza. W sumie nie wiem, kiedy poleci od razu do sracza. Albo po petardzie, albo po pułapce na myszy. Po obu tych rzeczach może polecieć do sracza, żeby się ratować. Wydaje mi się, że po petardzie. Dlatego muszę to tak rozegrać, żeby mi starczyło czasu. Chociaż nie, bo przecież jak on pójdzie tu... Kurwa, nie wiem. Dobra, nieważne, muszę to jakoś zrobić tak czy siak.
<laughs> Okej, zadziałało. Zrobiłem to w najlepszy sposób. <laughs> Okej, znowu będzie 97, tak coś czuję. Więc jest dobrze. <laughs> Okej, znowu się wkurwił. <laughs> Coś pięknego. No i dobra, jest 6 na 6, 97% prestiżu. Ja jestem zadowolony.